Szczęść Boże, kochani. Dzisiaj mamy jedenasty dzień do Wigilii Zesłania Ducha Świętego i w czytaniach powraca nam temat związany z wizytą świętego Pawła w Atenach i bardzo ważne zdarzenie, które tam miało po prostu miejsce. I chciałbym dzisiaj Tobie o tym powiedzieć. Wiemy o tym, że święty Paweł w Atenach był na Areopagu i głosił tam Ewangelię i w pewnym momencie, czy w ogóle w pewnym też sensie został zlekceważony, prawda, przez tych, którzy go słuchali, w sensie filozofów, powiedzmy, ówczesnych. I często się mówi, że pobyt świętego Pawła w Atenach był porażką, jeśli chodzi o jego ewangelizację, prawda? Bo mamy taki obraz świętego Pawła, który tworzy wspólnoty chrześcijańskie, świętego Pawła, dzięki któremu nawracają się tłumy, a tutaj nagle, no, idź i przyjdź później, prawda? Ale uwaga, w tym głoszeniu nawrócił się Dionizy Areopagita. Był to mężczyzna, który po nawróceniu został biskupem Aten, pierwszym biskupem Aten i uwaga, oddał życie za Jezusa Chrystusa. I teraz chciałbym właśnie ten przykład jego życia nawróconego w Dionizego Areopagity przedstawić jako właśnie sukces ewangelizacji świętego Pawła. Że owszem, nawrócił jedną osobę, ale za to bardzo gorliwą i która miała wielki wpływ na ten pierwszy Kościół, czy na Kościół po prostu pierwszego wieku, czy Kościół pierwszych lat. Dlatego chcę wam powiedzieć, że nie do końca miarą sukcesu ewangelizacji jest ilość nawróconych, ale można powiedzieć, że w pierwszym sensie ich jakość. Jakość, którą właśnie dzisiaj możemy przedstawić w osobie Dionizego Areopagity. I stąd też moje pytanie. Czy nawróciłeś kiedykolwiek kogokolwiek w życiu do Jezusa Chrystusa i czy to nawrócenie, które przeżyła ta osoba, jest jakościowe? To znaczy, czy ta osoba dalej jest przy Bogu, a jeszcze lepiej, gdy ona też głosi Ewangelię i stara się przyprowadzić inne osoby do Jezusa Chrystusa. I z tym pytaniem dzisiaj nas wszystkich zostawiam. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia z Bogiem.